Wielka Tasiemka, Głubczyce. W pierwszej połowie XIX wieku w Głubczycach żyła starsza pani zwana przez mieszkańców Wielką Tasiemką. Ta zadbana, lecz biedna osoba utrzymywała się z ręcznego wyrabiania tasiemek, fartuchów i tym podobnych rzeczy. Wielka Tasiemka była zawsze głodna. Na Wigilię nie było jej stać na świąteczną wieczerzę, to też wpadła na pomysł. Ubrała swój niedzielny strój do kościoła, założyła czepiec na głowę, powkładała do wiklinowego kosza kolorowe pióra, obrazki i inne drobiazgi i zaczęła chodzić po domach, gdzie opowiadała dzieciom bajki i rozdawała im koszykowe skarby. Rodzice dzieci chętnie dawali jej za to drobne sumy pieniężne. Dzięki temu starsza pani mogła coś sobie kupić na świąteczny stół. Latem wielka tasiemka przędła do późnej nocy wśród kłębów kurzu w swojej małej izdebce. Sąsiedzi zaczęli narzekać na towarzyszące przędzeniu mruczenie kołowrotka, grozili nawet policją. Pewnego razu jakiś głubczyczanin nocą wracał do rodziny do domu na ulicy Ratuszowej. Właśnie przechodził za kościołem parafialnym i mało co nie umarł ze strachu. Koło legendarnej lipy dżumy usłyszał dziwne odgłosy. Nazajutrz całe Głubczyce mówiły, że koło lipy dżumy straszy. Następnego wieczora wybrali się tam dwaj policjanci. Zdumieni ujrzeli przy świetle księżyca pod wielką lipą wielką tasiemkę, która, aby nikomu nie przeszkadzać, pracowała ze swoim kołowrotkiem pod lipą dżumą. Projekt Głubczyckie podania i legendy w komiksach i dźwiękach realizowany jest przez Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Płaskowyż Dobrej Ziemi. Audiobook dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.